Hej, witajcie, tutaj Nexos. To jest kolejny odcinek i dzisiaj jest to mały taki początek serii, tą serię, która teraz będzie, którą wam teraz zapowiadam. Chciałbym, abyście dali mi opinię na temat tego, czy kontynuować to dalej. I już wam mówię, o co będzie chodzić w tej serii. Otóż, jak widzicie, znajdujemy się w World of Warcraft, ale jest to World of Warcraft, mamy inny login screen i jest to login screen z podstawki, z Vanilli, ponieważ tak jakoś ostatnio sobie przysiadłem i troszkę hipokryzji we mnie się wdarło, że tak powiem, bo zainstalowałem sobie prywatny server VanillaGaming i postanowiłem sobie pograć troszeczkę na właśnie tych starych czasach, przypomnieć sobie, jak to kiedyś było. No i tak sobie wpadłem na pomysł, że hej, tak dużo w tych odcinkach wspominam o tym, że jak dawno było kiedyś fajnie, jak co tam się robiło, te sprawy, co było, czego nie było. No i tak sobie pomyślałem, kurde, no to może zamiast tak wam mówić i opowiadać, to po prostu pokażę wam, jak to wyglądało po prostu na waszych ekranach. Przechodząc dalej, zalogujmy się na moje konto. To jest prywatny serwer, tak jak już mówiłem. Kurczę, teraz muszę wpisać dobrze hasło. W ten sposób. Okej, dobra, ja tu już mam postać Nexos Hunter na levelu 11. Tą postacią będziemy kontynuować zabawę, ale najpierw chciałem wam stworzyć postać tutaj, pokazać, jak nam się tworzy te postacie, jak wyglądają początkowe rzeczy, wprowadzić was, a później przesiądziemy się na tego Huntera, gdzie już troszeczkę coś tam porobiłem sobie. No dobra, jak widzicie, kompletnie inaczej wygląda tworzenie postaci w tym Vanilla WoWie niż wygląda to teraz. Zobaczcie, że mamy dostępne tylko 4 rasy po każdej ze stron. W Alliance mamy Human, Dwarf, Night Elf i Gnome. I w Hordzie mamy Orc, Undead, Tauren i Troll. Więc to są wszystkie dostępne nasze rasy. Tutaj możemy sobie wybrać, czy chcemy grać dziewczyną, czy chłopakiem, znaczy mężczyzną, czy kobietą. No i zobaczcie, że mamy także tutaj dostępne klasy. Human może być paladynem, rogue'iem i te sprawy. Gnom chyba ma najmniej tutaj, z tego co pamiętam, tych wyborów. Może być warriorem, rogue'iem, magiem i warlockiem. No i tak to mniej więcej wyglądało. No dobra, więc ja sobie stworzę tutaj, myślę, że Huntera, tak żeby wam pokazać parę rzeczy, bo parę rzeczy mogliście na przykład nie wiedzieć, ale nie wiem, czy może nie zrobić sobie po prostu elfa tym razem, żeby pokazać wam co innego nieco. A później się przesiądziemy na mojego krasnoluda. Dobra, no to weźmy go tutaj ustawmy. Zobaczcie, że nie mamy żadnych tutaj suwaczków, nie mamy nic do wybierania, <laughs> mamy tylko takie strzałeczki w lewo i w prawo. Możemy sobie naszą postać tutaj kustomalizować. Kustomizacja naszej postaci, tak wygląda mniej więcej.
Dobra, jak widać tutaj nasze modele postaci dużo się, szczerze mówiąc, nie zmieniły. Jeżeli chodzi o grafikę, to zobaczycie, że ona tutaj jest nieco gorsza i zaraz wam pokażę dlaczego. Nazwijmy to sobie Nexos Begin. Nexos Begin. Dobra, no i jesteśmy na naszym Hunterze. Później się przesiądziemy, tak jak już mówiłem, na tego mojego Nexoska i nim będziemy kontynuować naszą przygodę. Więc wejdźmy. O, zobaczcie, jak teraz login screen wygląda. Tak wygląda login screen, jeżeli chodzi
For 10,000 years.
o Kalimdor. Dobra, to już w sumie widzieliśmy wiele razy. No i jesteśmy w grze, okej, w końcu jesteśmy w grze. Odsuńmy się kawałek teraz, ja muszę tak sobie teraz ustawić, żeby nie było zbyt głośno. No i okej, jak widać, no jesteśmy tutaj sobie w tej początkowej krainie tych naszych elfów. Z tym, że jeżeli chodzi o opcje graficzne, to grafika jest o wiele gorsza. Te tekstury są bardzo podobne, lecz one są jakby troszeczkę w mniejszej rozdzielczości, tak mi się przynajmniej wydaje. Jeżeli chodzi o menu opcji, to ono wygląda w ten sposób. Ja mam tu wszystko wymaksowane, wszystkie te opcje i gra wygląda, jak wygląda. Chciałem tylko wam pokazać, że kiedyś właśnie tak to wyglądało, bo w tej serii właśnie bardziej chodzi o to, żeby pokazać wam, jak było kiedyś, jak jest teraz. Tu mamy opcję naszej muzyki i tego wszystkiego. Oj, kurczę, dobra, wracamy. Coś mi się wyłączyło nagrywanie przez przypadek. No i dobra, co do interfejsu, to on kompletnie inaczej wygląda. Nie mamy tutaj większości opcji. Na przykład nie mamy naszej słynnej opcji Autoloot ani nic takiego, ale większość tych rzeczy to jest takie bardziej przejrzyste, wszystko tutaj można sobie zobaczyć. I tak to wygląda, jakieś tutaj rzeczy, jeżeli kogoś interesuje to. Ja już tutaj większość rzeczy sobie poustawiałem, także keybindy wyglądają tak samo od zawsze praktycznie. Więc to tyle. Okej, ja gram Hunterem, więc jeszcze w Vanilli, jeszcze we Wrath of the Lich Kingu w sumie, było tak, że Hunter musiał mieć amunicję do broni. No i rzeczywiście zobaczcie, że tutaj mam broń, no oraz amunicję, mam 200 strzał, więc trzeba będzie uważać. Później będziemy mogli sobie oczywiście kupić, a jeżeli będziemy mieli na przykład tego, jeżeli będziemy mieli inżynierię, to będziemy mogli sobie tworzyć samemu te nasze strzały, ale tam chyba można robić, nie, w sumie strzały też chyba można robić, o ile dobrze pamiętam, ale w sumie można amunicję na pewno robić. No i okej, dobra, wybieramy sobie to tutaj, to dajemy tu, tu i tu. No i tak, jeżeli chodzi o Huntera, no to czekajcie, bo tutaj zobaczcie, że teraz nie ma żadnych podpowiedzi, nic. <laughs> Kiedyś właśnie to tak było, że mieliśmy questy. Zobaczcie, mamy do zabicia Young Night Saber i Thistle Boar. I kiedyś, kurczę, powiem wam, że było bardzo trudno robić te questy, ponieważ w sumie nie wiedzieliśmy, Co, gdzie, jak, nie było nam to pokazane, więc wiecie, no było dosyć trudno. Aha, jeżeli chodzi o ten prywatny serwer, to także on ma tutaj parę rzeczy zwiększonych, tak na przykład jak drop, czy exp jest chyba razy 15, o ile dobrze pamiętam. To jest naprawdę mało, jeżeli chodzi 15 czy tam 12, już nawet nie pamiętam ile. Jest to z powodów tych, że nie wszystkie te questy działają i żeby troszeczkę przyspieszyć to levelowanie i żeby, wiecie, żeby nie zostawać z tyłu. Dobra, teraz zapytacie się mnie, co ty robisz, dlaczego Nexos tak biegasz? No otóż jeżeli chodzi o Huntera, to właśnie jest to kolejna ze zmian, która pojawiła się w Kataklizmie, że dopiero od Kataklizmu mogliśmy sobie biegać i strzelać, autoshotować w biegu. Teraz, żeby autoshota zrobić, zobaczcie, że teraz jak kliknę, to moja postać będzie chciała go zaatakować z melee broni. I trzeba po prostu kliknąć autoshoot, żeby sobie strzelić tego autoshoota. No chyba że mamy jakąś umiejętność, na przykład jak Arcane Shot, to wtedy automatycznie już nam załapuje tego. No i dobra, zobaczcie, używam sobie mojego autoshota. Nie mogę strzelać w biegu, dlatego muszę stanąć, strzelić. I ten autoshoot ma tak jakby takiego cooldowna, akurat to jest 2 sekundy, więc podczas tego cooldowna ja mogę sobie biec, następnie muszę stanąć i strzelić. To było dosyć bardzo ważna rzecz, jeżeli chodzi o levelowanie Huntera w tamtych czasach, właśnie jeszcze do Wrath of the Lich Kinga, że trzeba było się tego nauczyć po prostu. Strzelamy, strzelamy, biegniemy sobie, czekamy do momentu, kiedy będziemy mogli strzelić
Too far away.
i strzelamy. O, kurde, straciłem target niechcący. Biegniemy, stoimy i strzelamy. Więc to jest dosyć też taka fajniejsza rzecz. Jak widać, nie mam też autoloota, więc muszę tutaj sobie zbierać. No i jeszcze będę tutaj opowiadał pewnie o wielu rzeczach. Zobaczcie, że interfejs całkiem tu jest pozmieniany, ikonki są także inne. Jeżeli chodzi o menu naszej tutaj postaci, to to wygląda w ten sposób. Mamy tutaj range attack, melee attack i nasze podstawowe atrybuty wszystkie i tego typu sprawy. Mamy także reputację i jeszcze dużo innych fajnych rzeczy, o których także będę wam gdzieś tutaj sobie wspominał. Ale jeszcze co do tej serii, to ja mam nadzieję, że wam się to spodoba. Z jednej strony jest to fajna szansa dla mnie, żeby sobie przypomnieć to wszystko i na przykład dobrze się bawić czy coś. A z drugiej strony wy też macie gdzieś tam szansę zobaczyć to, jak to kiedyś wyglądało. Ja myślę, że w tą serię włożę dużo od siebie, będę opowiadał różne rzeczy ciekawe. No ale zobaczymy, no może wam się spodoba, może nie. Jeżeli nie, no to trudno, ja sobie sam gdzieś tutaj będę grał. Oczywiście ja będę grał to, chciałem grać tutaj tylko wtedy, kiedy nagrywam, żeby wiecie, żeby nie zostawiać tam naszego normalnego WoWa No nie, żeby nie zostawiać tego, co tam mamy na moim globalnym koncie. Bo znając życie, jakbym się, kurczę, wdrążył, to bym tutaj grał. Na tym serwerze. Dobra, wykonajmy w sumie tego questa, jak zobaczcie, że mamy już czwarty level. Zaraz udamy się do trenera i tak sobie pomyślicie, kurde, czemu on idzie do trenera? Przecież teraz już nie trzeba się uczyć. No, powiem wam, że w Vanilli WoWie ale jeszcze do Wrath of the Lich Kinga, w sumie wszystko, większość rzeczy zmieniło się w Kataklizmie, więc jak także będę dużo wam wspominał o tym, że w Kataklizmie to się pozmieniało, bo od Wrath of the Lich Kinga praktycznie ten WoW był bardzo, bardzo pachnący taką wanilą także jeszcze. No ale mieliśmy czary, które miały jakby swoje ranki, czyli kupujemy sobie czar, a następnie na którymś tam poziomie możemy sobie te ranki zwiększać, czyli mamy ten sam czar, ale mamy rank 1, który zadaje ileś tam obrażeń, później mamy rank 2, rank 3, rank 4. Zaraz w sumie to wam pokażę tutaj. Nie, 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 dobra, podejdźmy i go zaatakujmy z Raptor Strike'a. O, proszę bardzo. Dobra, w sumie, kurczę, trudne są te początki, zwłaszcza do levela 10. Naprawdę powiem wam, że kurde, granie tutaj to już jest taka troszeczkę wyższa półka. Większość ludzi by sobie pewnie nie poradziła tutaj. Ci, co grają teraz na... Ci, którzy na przykład zaczęli grać w WoWa, już się przyzwyczaili do tego, jak jest teraz, czyli wiecie, w te Mists of Pandarii te sprawy. Dobra, wybierzmy sobie jakieś rękawiczki i wbiliśmy poziom. Co my tutaj mamy? Balance of Nature. Zobaczcie, że też nie możemy sobie przewijać questów, on się tak buforuje fajnie. Wiesz, jakby się, wiecie, jakby to się tak pisało, ta taka opowieść tutaj quest. I to się kiedyś dało wyłączyć, ale teraz chyba już nie będzie można. Gdzieś sprawdzałem w tych opcjach. A, w ogóle animacje też są takie jeszcze pobugowane. Kiedyś właśnie też tak były. Znaczy te animacje tak działały leciutko, tak się lagowały. I także można było, o, widzicie, Moonwalka można było robić, pamiętam. To jest fajna sprawa. Dobra. Dobra, pójdźmy sobie do trenera teraz. Czekajcie, a ten co koleś tutaj chce ode mnie?
I am listening.
Dobrze, że ja większość tych questów pamiętam. Znaczy, nie wszystkie będę pamiętał, dlatego będę musiał sobie zainstalować addona. Quest Helper się nazywa, który będzie mi pokazywał co, gdzie i jak, bo te początkowe questy w sumie one są łatwe, ja je pamiętam w większości przynajmniej, ale nie zawsze jest tak wszystko jasne opisane. Ja pamiętam kiedyś, kurde, właśnie jak levelowałem, to nie ma, zlituj się, było kurde mega trudno. Dobra, weźmiemy sobie to. Także możecie zauważyć, że Hunter ma manę. Tak, Hunter kiedyś miał manę i to właśnie w Kataklizmie także się zmieniło, kurde. Cały czas tylko kataklizm, kataklizm, kataklizm wszystko pozmieniał. I mówi się, że zniszczył wszystko, ale nie sądzę, że aż tak strasznie. Dobra, czekajcie, teraz tylko muszę znaleźć swojego trenera. Ja już nie pamiętam, czy on był u góry, czy na dole. To jest dosyć ciekawa rzecz. Sprawdzimy sobie jeszcze, wejdziemy tutaj do góry.
I pójdziemy sobie jeszcze dookoła, jeżeli tutaj go nie będzie. To też jest fajna, fajna opcja, jeżeli chodzi o taki let's play, taki typowy let's play, wiecie, o, pójdę, zrobię sobie tamto, to, tutaj. To jest dosyć ciekawe, wiecie, możecie sobie w tle odpalić i tutaj będę sobie coś tam robił. To można uznać za taki typowy let's play, taki bardziej let's playowaty niż moje od pierwszego do ostatniego. No tutaj będę sobie coś tam robił, jakieś profesje, zawsze gdzieś tam będę się cofał, podróżował, opowiadał te sprawy. No i wiecie, od pierwszego do ostatniego jest bardziej takie w stylu, znaczy bardziej pokazuje to, co jest teraz. Gdzieś tam jakiś patch wejdzie, czy coś tam.
How may I help?
Dobra. Shadow Glen. Dobra, tego my nie chcemy. My już mamy szósty poziom, możemy się tak naprawdę z tej krainy zmywać. Ale gdyby nie było tutaj tego powiększonego expa, to prawdopodobnie byśmy siedzieli tutaj w tej początkowej lokacji w Shadow Glen. Siedzielibyśmy z jakieś 20 minut, no tak do 20 minut byśmy robili sobie tutaj te questy. Ale na szczęście to jest troszeczkę tutaj przyspieszone, będziemy mogli pójść od razu do Dolanaru. W sumie jeszcze wam tylko pokażę, jak się tutaj te skille kupuje, bierze. Chyba tutaj jest Hunter Trainer, ok.
Greetings.
Dobra, no i jak widzicie, mamy teraz w ten sposób tutaj porobione. Mam do nauczenia się Arcane Shot, Hunter's Mark, Serpent Sting, Track Beast i te sprawy. Te czary wszystkie są podzielone na specjalizacje. Mamy czary ze specjalizacji Beast Mastery, mamy z Marksmanship i mamy z Survival. Oczywiście możemy wszystkich tych czarów używać. One po prostu są tylko tak przypisane jakby kategoriami. Weźmy na wszystko nam nie starczy niestety pieniążków. Weźmy sobie jeszcze to. Na Hunter's Marka nam nie wystarczyło.
Go in peace.
Ale kiedyś było troszeczkę łatwiej, myślę, że to była fajniejsza rzecz, jeżeli chodzi o spellbooka. To, że mieliśmy podział właśnie na speki, czyli zobaczcie, że aspekty mamy tutaj w zakładce Beast Mastery. No akurat mamy tutaj Aspect of the Monkey, coś, czego już teraz nie zobaczycie. Jest to aspekt, który daje nam plus 8% dodge'a. Takie śmieszne, w sumie fajna rzecz. Dobra, mamy tutaj Arcane Shota. Autoshota już możemy, szczerze mówiąc, wyrzucić sobie. Weźmy sobie jeszcze tutaj Serpent Stinga. I Track Beast. O, dobra. I teraz na mapie będą nam się pojawiać bestie. Dobra, zeskoczymy sobie stąd, zobaczymy, czy nam... A, spadam! O Jezus Maria. Kurczę, od razu wybaczcie, że ja dzisiaj się tak sobie troszeczkę czuję. A, i w ogóle następne odcinki myślę, że już będą także z kamerą, tak jak od pierwszego do ostatniego. No i dobra. I zobaczcie, używamy sobie Serpent Sting, Arcane Shot. Arcane Shot teraz ma cooldowna, więc wiecie, trzeba uważać z tym. Nie można go tak spamować łatwo. No i hop, załatwione. I zobaczcie, że tutaj mamy Quivera. Kiedyś go nie było w sumie. Znaczy teraz go nie ma, o ile dobrze sobie kojarzę.
Właśnie ludzie strasznie mówili, że chcieliby te kołczany właśnie z powrotem, jeżeli chodzi o łuki, bo to dosyć fajna rzecz jest. Widzicie, mamy łuki, mamy taki kurde kołczan na plecach. Całkiem fajnie, nie wyciągamy znikąd tych strzał, tylko rzeczywiście gdzieś tam sięgamy po te strzały, zobaczcie. O, pan gdzieś tam je łapie. Niby taki efekcik całkiem spoko. No dobra, weźmy sobie to tutaj. Okej, myślę, że chyba to było na tyle, jeżeli chodzi o tego tutaj panicza. Myślę, że teraz przelogujemy się i pobawimy się na moim drugim hunterze. Ja już tam mam troszeczkę materiałów nagranych, dlatego ja wam będę bardziej tam komentował, opowiadał, będę mógł się bardziej skupić. Myślę, że już drugi odcinek będzie bardzo fajnie zrealizowany, bardziej, tak powiedzmy, lepiej, że tak powiem. No a tego kolesia już tutaj sobie opuszczamy, więc ja zaraz wracam. Okej, jesteśmy już na moim hunterze. Aktualnie znajduję się w Ironforge. Jest to troszeczkę wcześniej nagrany kawałeczek, gdzie już zdobyłem sobie peta. Niestety ten materiał, podczas którego wykonywałem questa na peta, niestety straciłem go. Dlatego pokażę wam tutaj ten kawałeczek. Otóż, gdy skończyliśmy tam questa na zdobycie peta na 10 poziomie, trzeba było także się wybrać do Ironforge, aby wykonać kolejnego questa, który dawał nam taki podstawowy trening peta. Dopiero po wykonaniu tego questa nauczyliśmy się, jak karmić zwierzęta, jak je przywracać do życia, dismissować i wołać i te sprawy. Co do petów jeszcze jest fajna rzecz, że kiedyś pety miały taki wskaźnik zadowolenia. Wskaźnik zadowolenia, te wskaźniki były trzy. Unhappy, czyli niezadowolony, taki zwykły, przeciętny, no i jeszcze do tego był zadowolony. O, właśnie. <clears throat> No i raz, że im bardziej pet był zadowolony, tym większe obrażenia zadawał. Dwa, jak pet był zadowolony, to on tak, im dłużej był zadowolony, im bardziej jest happy, tym więcej mu rośnie lojalności wobec nas. To jest dosyć fajne, bo pet mógł nam uciec, jeżeli nie zadbaliśmy o naszego peta, czyli go nie karmiliśmy, nie zajmowaliśmy się nim. On mógł nam po prostu spieprzyć któregoś dnia i byśmy już nie mieli peta. A więc to było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Ja się biorę za nagrywanie odcinka drugiego. Zapraszam, dajcie swoją opinię na temat tej serii, czy wam się podoba, czy nie. No ja zobaczę was w następnym odcinku. Do zobaczenia, cześć.